Często pytacie mnie o moje pistolety na twarzy. Mam z dwóch stron wytatuowane pistolety, które wytatuowałam sobie jeszcze w Polsce. Wydaje mi się, że to było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a jeszcze totalnie przed pomysłem wyprowadzki do Stanów. W sensie pomysł był od <laughs> zawsze, od dziecka. No ale jeszcze to było tak jakby takie, wiecie, no dla mnie nierealne, tak? Pomimo, że po roku czasu już w Stanach mieszkałam, bo jestem tutaj od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli chodzi o te tatuaże, wiadomo, każdy do tego podchodzi inaczej. W Stanach ludzie tak jakby nie patrzą się na was tak, jak się patrzą w Polsce, ale to też zależy, bo są na przykład sytuacje, że po prostu no, osoby ode mnie, że tak powiem, trochę uciekają, jak mnie widzą, no bo wiadomo, tutaj um, jednak tatuaże jeszcze kojarzą się trochę z gangami, jeszcze, że no mam tatuaże na twarzy, tak, i to tatuaże broni. Mm, pytacie mnie o to, jak ludzie właśnie na mnie reagują, dlaczego je zrobiłam, jak się z nimi czuję tutaj w Stanach. A więc tak, może zacznijmy od tego, dlaczego ja je zrobiłam. Zrobiłam je, bo mi się one podobały. Moja była przyjaciółka miała takie same i po prostu miałyśmy kilka wspólnych tatuaży. Także ja sobie zrobiłam na przykład pistolety tak jak ona miała, ona sobie zrobiła napis na nodze taki, jaki ja miałam. No i mamy po prostu no, kilka wspólnych tatuaży. Czy ich żałuję? Nie, nie żałuję. Ale czasem chciałabym być taka totalnie bez tatuaży, ale właśnie jednak nie jestem w stanie ich usunąć. I w sumie to może przejdźmy teraz do <laughs> kolejnej rzeczy, czyli dlaczego ich nie usunę. Ze względu na to, że ja tutaj w Stanach Zjednoczonych czuję się w nich po prostu bezpiecznie. Mm, wiadomo, a zdarzają się ludzi, ludzie chorzy psychicznie, jest tutaj no jednak niebezpiecznie. No w Stanach jest niestety bardzo niebezpiecznie. A, i w jakiś, no nie wiem, taki może dziwny sposób, może, a, no nie wiem, może ja po prostu tak tylko do tego podchodzę, ale czuję się po prostu w nich bezpieczniej, nawet jakby, no nie wiem, ktoś wbiegł z bronią gdzieś lub, no nie wiem, no po prostu by, by był taki, wiecie, atakujący, no to zazwyczaj jak mnie widzą osoby, nawet inne potatuowane, które widać, że po prostu są z jakiegoś gangu, no to tak jakby, no mnie takie osoby nie zaczepiają, tak? Po prostu mnie mijają na ulicy, czy, czy po prostu patrzą się na mnie i, i odchodzą, tak? No bo jednak jak ktoś ma wytatuowane pistolety na, na twarzy, no to czy taka osoba się wydaje normalna? A raczej nie. <laughs> Także to mnie trochę, że tak powiem, ratuje. Um, czuję się dlatego bezpieczniej w Stanach, a jeżeli chodzi na przykład o policję, nigdy nikt mi nie zwrócił żadnej uwagi. Um, miałam jedną sytuację, a, że na jak mm, wjeżdżałam do Stanów, to strażnik bardzo pochwalił moje tatuaże i tak naprawdę no nikt więcej tak jakby no na to, że tak powiem, z takiej, no nie wiem, policji i w ogóle nikt więcej na to uwagi nie, nie zwrócił, ale powiem wam, że tak mnie komary tną tutaj w lesie, że masakra. Jesteśmy aktualnie w Georgii, a jestem tutaj sobie na moim odpoczynku. Um, no ale dobra. Co jeszcze? Co jeszcze miałam wam powiedzieć, jeżeli chodzi o te tatuaże? Generalnie dużo osób bardzo mnie, tak, że tak powiem, chwali. Bardzo dużo tak jakby komplementuje tatuaże, nawet te właśnie na twarzy, te pistolety. Także dajcie mi znać, co myślicie o pistoletach na twarzy, o moich tatuażach. Wiem, że będzie dużo hejtu, ale jestem na to gotowa. W końcu już żyję z tym cztery lata. Mm. Także no chyba coś jeszcze miałam wam powiedzieć i nie wiem co. Także no generalnie czuję się w nich bezpiecznie, dlatego ich nie usunę, choć czasem naprawdę mnie kusi usunąć po prostu wszystkie tatuaże. Ale patrząc na to, ile ja tego mam po prostu na sobie, no to no, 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 no. Co ja mam wam tutaj więcej powiedzieć? Um, przygotowałam też kilka tutaj takich, że tak powiem, ciekawostek, jeżeli chodzi o broń w Stanach. Generalnie my z mężem mamy jedną broń w domu na Florydzie. Zostawiliśmy ją w domu, nie braliśmy ich ze sobą w trasę, a, znaczy jej. Także mamy jedną broń, ale nie mówię, że tak jakby no nie będziemy mieli ich więcej, tak? Jeszcze, że no jednak w pewnym sensie tą lekką miłośniczką broni jestem, a nawet w gimnazjum, wydaje mi się, że to było w gimnazjum, a brałam udział w zawodach, gdzie naprawdę poszło mi bardzo dobrze, może wam tu wstawię. Także z mężem też chodzimy na strzelnicę, um, teraz już ze swoją bronią, tak? Mm, także dobra, kilka faktów tutaj, jeżeli chodzi o broń w Stanach. A jest druga poprawka Konstytucji U S A. Gwarantuje obywatelom prawo do posiadania i noszenia broni. Jest to fundament kultury broni w U S A. E, I tutaj są tutaj tak jakby mm, stany, w których można nosić broń na widoku, czyli to jest open carry, bez pozwolenia. Czyli normalnie mamy broń na widoku bez pozwolenia i jest jeszcze drugie, nie przeczytam tego, bo nie będę tutaj, wiecie. No, nieważne. Jest jeszcze drugi sposób. Mm, w, e, I tutaj w innych stanach trzeba mieć specjalną licencję na ukryte noszenie broni. I na przykład Teksas pozwala na open carry, ale Kalifornia ma na przykład dużo ostrzejsze regulacje. E, tutaj Wam powiem teraz od razu o Florydzie, bo no my mieszkamy na Florydzie na co dzień. No i Floryda jest bez wymagań od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli od lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego Floryda pozwala na ukryte noszenie broni bez licencji. Um, ale generalnie, żeby kupić broń, um, trzeba um, mieć, wiadomo, pobyt e, w Stanach Zjednoczonych, pobyt legalny. Um, I to spotkaliśmy się tak, że, bo mój mąż e, jest na zielonej karcie, a dopiero tak jakby stara się o obywatelstwo, także um, Jeżeli chodzi o broń, pojechaliśmy do jednego sklepu z bronią, to odmówili mu, jejku, jak po mnie chodzi pająk, to zaraz będę płakać. A odmówili nam tak jakby sprzedaży broni ze względu na to, że żadne z nas nie było obywatelem Stanów, a nie jest to wymagane, jedynie zielona karta, green card. No ale no niestety pan miał takie swoje upodobania i po prostu nam tej broni nie sprzedał, tak? Także musieliśmy jechać do kolejnego, że tak powiem, miejsca. No i ogólnie zakaz dla niektórych grup. Osoby skazane za przestępstwa z problemami psychicznymi, imigranci bez dokumentów nie mogą legalnie posiadać broni. Także tak. A tak, no to wiadomo, trzeba dać swoje I D z um, aktualnym adresem. I też mój mąż musiał zmieniać prawo jazdy, żeby tak jakby a, kupić broń, tak? Um, I jak już się da to I D, kupi się broń. Ojejku, coś tu chodzi. <laughs> Będę płakać. Dobra, niech se przejdzie ta mrówka. <laughs> Nieważne. Jest mi słabo, dosłownie słabo. Także tak, mój mąż musiał dać te nowe I D z nowym adresem aktualnym. Um, no i po tym e, trwało tak jakby jakieś sprawdzanie, chyba to się nazywa no, background. No coś tam trzeba było sprawdzić, tak? Czy on nie miał żadnej karalności, czy coś takiego i to trwało chyba pięć osiem dni jakoś tak. Także po tym czasie dopiero mogliśmy odebrać broń i tak jest za każdym razem, jak się chce kupić broń, niestety trzeba przejść ten, a, że tak powiem, no wiecie, no ten po prostu muszą was sprawdzić, tak? Um, co my tutaj jeszcze mamy? Broń w szkołach i budynkach publicznych. W większości stanów zakazane jest wnoszenie broni do szkół, sądów, budynków rządowych, nawet z licencją. Um, brak rejestru, reje, um, man. Brak je, rejestru ogólnokrajowego. U S A nie ma ogólnokrajowego systemu rejestracji posiadaczy broni. Wszystko zależy od stanów. Wydaje mi się, że jednak no, na Florydzie tutaj jest jakaś rejestracja, no bo skoro brali I D, wiecie wszystko, no to, no to coś tutaj, że tak powiem, no muszą, tak? Um, że tak powiem, gdzieś to wpisywać. A ciekawostki, które um, są takie, no fajne, które się porusza w mediach zazwyczaj, je można kupić w niektórych stanach broń, broń z automatu takiego vendingowego, a w sensie w sumie nie, nie bronie, nie broń. Nie, można akcesoria do broni kupić. No chodzi mi to ta mrówka i po prostu się tak stresuje. Jak ona mnie użre, nie wiem, co mi się ze mną się stanie. Mąż jest tutaj kawałek dalej w pracy, więc <laughs> to może być mój ostatni filmik. Um, także można kupić w automatach vendingowych, sorry, nie broń, tylko akcesoria do broni, amunicję lub tłumiki. Um, Ogólnie można też kupić takie ghost guns, czyli broń składana samodzielnie w domu, chyba kupić, no nie wiem, no ale coś takiego tutaj mam, bez numeru seryjnego i rejestracji, budzi ogromne kontrowersje, trudna do śledzenia przez organy ścigania, czyli raczej jest to nielegalne, ale no myślę, że tego jest tutaj bardzo dużo ze względu no po prostu na wszechobecne gangi. Broń w hotelach i Disneylandzie na przykład. W niektórych stanach prywatne firmy mogą zakazać wnoszenia broni na teren obiektu, nawet jeśli ktoś ma pozwolenie. I na przykład w Disneylandzie broń jest absolutnie zakazana, nawet z licencją. Um, jeżeli chodzi o kościoły, to w niektórych stanach można wnosić broń do kościoła jako tak jakby no formę obrony. Um, czasami są to nawet oficjalne Church Security Teams. No i tutaj o Florydzie Wam też powiedziałam już. Um, I na przykład na Florydzie można mieć paralizator i można mieć gaz pieprzowy. Jeżeli chodzi o New Jersey, pamiętam, że chciałam e, zamówić sobie paralizator do domu. Niestety w stanie New Jersey tak jakby nie mogłam go zamówić legalnie, a tutaj tak jakby można go kupić w sklepie bez żadnego problemu. Także mamy jeszcze paralizator w domu, bo jednak dla gazu pieprzowego trochę nie ufam. Także tak to wygląda. No ale przede wszystkim, no wiadomo, jak sama wychodzę, no to biorę ze sobą paralizator, jak jestem z mężem, no to tego paralizatora nie biorę. Um, nie wiem w sumie, jakie są regulacje do wnoszenia paralizatora do restauracji w ogóle, także muszę to sprawdzić. Ale no co jeszcze Wam chciałam powiedzieć, no wiecie, no dla mnie po prostu moja twarz i moje tatuaże są naturalnym odstraszaczem dla ludzi, także <laughs> na razie nic mi się nie stało, ale raz miałam sytuację właśnie w Miami, a to było chyba właśnie mój pierwszy raz w Miami, to były moje pierwsze wakacje tutaj w Miami, jak poznałam męża, no to byłam tutaj na takim jakby festiwalu, to było w Factory Town i to jest na, to jest na dzielnicy w Miami Browns, Brownsville, jakoś tak, jest to jedna z najbardziej niebezpiecznych dzielnic w Miami i po prostu jak wyszłam stamtąd, było tam bardzo dużo ludzi, no to wiadomo, bo ja sobie wtedy zamówiłam sama Ubera, mojego męża wtedy nie było, bo on był po prostu w domu. Ja byłam tutaj ze znajomymi i a w sensie jeszcze, ja dopiero jak poznałam męża, żeby nie było, że po, po ślubie, tak, <laughs> byłam na jakiejś imprezie, ale po prostu tak się tam źle czułam, że postanowiłam wrócić e, Uberem do naszego Airbnb. Zamówiłam Ubera i niestety tak jakby no nie mogłam od razu do tego Ubera wsiąść, no bo tam było bardzo dużo osób, tam był ten festiwal, to był ten Ultra, czy Ulta? Nie, Ultra, ten a festiwal też, tylko on był odwołany, bo ten właściciel, tam organizator miał wypadek wtedy i po prostu no odwołali, tak, a nie przeżył tego. To było w W dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwa lata temu. No i wtedy jak byłam właśnie w tym Factory Town, no to powiem Wam, że po prostu byłam no zmęczona, wyszłam, musiałam tak jakby Ubera zamówić kawałek dalej, musiałam sama przejść przez tą dzielnicę. Była bardzo ruchliwa tam ulica i dosłownie ktoś z drugiej strony ulicy przez te kilka pasów do mnie biegł i coś do mnie krzyczał. No to no po prostu no prześpie-, przyspieszyłam, tak? I no i co? No i ten Uber był w takich pomiędzy, och, znowu jakaś mrówka, pomiędzy jakimiś takimi garażami, no wyglądało to tak naprawdę przerażająco. Jeszcze, że był wieczór, była noc w sumie. No i, no i co? No i nie dobiegł do mnie ten człowiek. Skręciłam, udało mi się wsiąść w ten Uber i dojechałam bezpiecznie do Airbnb. No ale tak naprawdę nie wiadomo, co by się stało, tak? Czy on nie miał jakiejś broni, czy, czy nie wiem, czy czegokolwiek. No nigdy nie wiadomo, tak? Także ja, no ze względu na moje tatuaże czuję się tutaj bezpieczniej. Mogą mnie ludzie źle postrzegać, nie interesuje mnie to, dopóki jestem, no że tak powiem, bezpieczna, dopóki się czuję bezpiecznie. Także dajcie znać, co sądzicie o broni mm, i o tych moich tatuażach. Jestem ciekawa, co, co wy na to powiecie w takim kontekście, wiecie, bezpieczeństwa. Generalnie, jeżeli chodzi też o broń w Stanach, no to no ja mam takie stanowisko, że okej, jest niebezpiecznie i to też przede wszystkim jest niebezpiecznie przez broń, no ale jednak jest to tutaj no nieuniknione, tak? Jest tutaj za dużo ludzi, jest tutaj bardzo dużo niebezpiecznych ludzi, jest tutaj dużo gangów. Tutaj niektóre dzielnice mają dosłownie okna a, z kratami, żeby nikt się do nich nie włamał, żeby nikt się im tak jakby no nie wbił przez, przez okno, tak? Także no, no nie jest tutaj bezpiecznie. Mieszkamy też tak jakby w takim no mniejszym mieście, że tak powiem, na Florydzie, gdzie jednak mieszkamy przy samym centrum. Um, no i mieszkamy w sumie przy większym, no ale dobra, no mniejsza o to. No i powiem Wam, że bardzo dużo chodzi tam osób no pijanych i nie tylko pijanych, w różnym wieku, w różnym stanie, a mam też takich, wiecie, no typowych zombiaków czasem pod domem, a co dodaję na Instagrama, także jak ktoś jest chętny, to, to może, tak, że tak powiem, mnie zaobserwować. Um, no i co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? No po prostu jak mąż mój wyjeżdżał, no na przykład na jakieś tam, na tydzień czy dwa, tak, z domu, no to ja się nie czułam bezpiecznie sama w domu, dlatego ta broń jednak dla mnie była, że tak powiem, potrzebna. A no i co? No i takie mam zdanie, jestem za bronią tutaj, ale jeżeli chodzi o Polskę, to, to jestem antybroń, tak? <laughs> Jestem anty. Jeżeli chodzi o Polskę, nie róbcie z Polski drugiej Ameryki, żeby tam było po prostu dalej w miarę bezpiecznie, tak jak jest. Także dajcie znać, co myślicie o filmie. No i buziaki do, do następnego.